Dzień dobry, z tej strony Złomnik. Jestem na warszawskim placu Pięciu Rogów. Za mną widać wielkie jajo Jana Śpiewaka. Tutaj trwa wielka przebudowa w tej chwili, więc jest straszny hałas, ale przybyliśmy tutaj nie bez powodu. Przybyliśmy tutaj, ponieważ niedawno w tym miejscu odbywał się happening z udziałem aktywistów warszawskich i nie tylko, e, zorganizowany przez Szymona Nieradkę, który przytargał na ten plac Pięciu Rogów Skodę Felicję na czarnych tablicach S N J, skrót od Skoda nie jeździ, tu kredyt dla Jarka, e, która miała symbolizować to, że w Warszawie i w innych miastach parkowanie jest objęte, zbyt, znaczy parkowanie nieprzepisowe jest objęte zbyt niskimi karami i trzeba to zmienić, wprowadzając nowe przepisy, nowe obostrzenia, nowe restrykcje i tak dalej. Przyjechałem tutaj, mam kluczyki do tej Felicii, zabrać stąd tę Felicję, bo stoi nielegalnie zaparkowana i się nią przejechać, bo akurat mamy w tym roku trzydzieści lat Skody Felicii, a przy okazji ustosunkować się do tych postulatów parkingowych, więc chodźmy teraz do wozu. W tym miejscu stała sobie Skoda, w tym miejscu była też konferencja prasowa z udziałem właśnie Szymona i innych aktywistów. Niektórzy się wkręcili trochę na krzywy ryj, bo tak nagle się pojawili znikąd i też zaczęli coś mówić o, o parkowaniu, ale w sumie nie byli wcale zaproszeni. W sumie tak samo jak ja też nie byłem zaproszony, ale potem się udało dogadać po konferencji z Szymonem, pozyskać e, tę Felicję. A akurat tak się stało, że się zepsuła podobno, ale podobno zepsucie się jej polega tylko na tym, że padł jej akumulator. W związku z tym przywiozłem dzisiaj metrem akumulator do tej Skody. Targałem go, rozumiecie, po stacji metra, tutaj szedłem z nim po centrum, wziąłem go nawet na spacer do biura poselskiego Anny Marii Żukowskiej, także super. No i mam go tutaj ze sobą w bagażniku, zaraz go zamontujemy. Akurat tak się przypadkowo składa, że bagażnik się nie trzyma w pozycji otwartej, ale dam sobie chyba radę. O, wytargam akumulator i go zamontujemy i Skodę odpalimy. Uwaga. No dobra, zobaczmy w takim razie, co z tym akumulatorem. Gdzie tu jest? Tu jest od otwierania maski. Nie wiem, czy zauważyliście, że Skoda ma felgi od Golfa dwójki. E, klasyczne felgi z lat osiemdziesiątych volkswagenowskie, to nie są skodowskie felgi. Ktoś zrobił tuning. No tu jest jakiś akumulator, ale nie wygląda on dobrze. Czekajcie, tu jest chyba miejsce na to. O! Klasyczny skodowski jeden trzy M P I. Mam ze sobą klucz, na szczęście trzynasteczkę, także zaraz tego akumulatora się stąd pozbędziemy i zamontujemy ten, który przywiozłem. Dobra, do roboty. Jak widzicie, ruch jest spory na placu Pięciu Rogów, ale akurat zamontowałem nowy akumulator do Felicii, więc zabieramy ją stąd i jedziemy ją poupalać po centrum Warszawy. Bo czemu by nie? Benz. Dobra, smaż.
Wprawdzie Skodę udało się uruchomić, ale nasza radość była zdecydowanie przedwczesna, ponieważ poza strasznym dźwiękiem zwiastującym uszkodzenie łożyska alternatora, spod maski zaczął również wydobywać się dym. Ten dym okazał się być dymem z płonącego przewodu od rozrusznika do akumulatora, czyli przewodu plusowego, który momentalnie rozłączyłem i zgasiłem samochód. Więc auto odpala, ale mam taki, taki problem, że ma awarię alternatora. Już słyszałem, jak odpalał, że szczotki w alternatorze chyba trochę się zepsuły, robią zwarcie i pali się przewód plusowy na akumulatorze, śmierdzi i dymi. Zobaczyłem od razu dym spod maski, mówię, dobra, chyba coś jest nie tak. Całkiem przypadkiem w pudle w bagażniku znaleźliśmy alternator. <laughs> Dokładnie taki jak ten, który tu jest spalony. Nie wiem, o co tu chodzi, chyba zaraz zadzwonię do właściciela, ale to śmieszne dosyć. Dobrze, idę potłuc rozrusznik. Myślę, że w ruskim czołgu nie jest tak, jak jest tutaj pod maską w Felicii. Na przykład ten przewód tutaj plusowy od akumulatora czarny po prawej stronie idzie prosto do, do rozrusznika, więc teoretycznie nawet jeżeli rozrusznik by zakręcił i samochód by odpalił, to powstałoby zwarcie, bo rozrusznik by się dalej kręcił po prostu, bo nie miałby się jak wyłączyć i, i zacząłby się przewód palić. Jak się właśnie zresztą stało, zaczął się topić ten przewód. Więc no nie jest dobrze, a powiedziałbym nawet, że jest źle. Odpaliliśmy ją w pychu. Nie mamy rozrusznika, nie mamy alternatora i musimy się wydostać z centrum Warszawy. Ja ją pchałem, kolega ją odpalał. Powiem, że ucieczka z Nowego Jorku ze Snake'iem Pliskenem to przy tym jest nic. Nie ma stąd jak wyjechać. Tu wszędzie jest ślepo. No jedź, k***a, ruszaj! No jedź! Ciekawe, jak ona przeszła badanie techniczne, nie wiem, szczerze mówiąc. Auto jedzie, chociaż nie powinno. E, wydaje bardzo dziwny dźwięk, ale o dziwo normalnie jedzie. Nabiera prędkości, skręca, hamuje. E, świateł nawet nie włączałem, bo nie ma sensu, bo i tak nie ma przecież alternatora. E, za chwilę będzie długi zjazd w dół, bo jesteśmy już przy Nowym Świecie. Za chwilę będziemy zjeżdżali w dół Tamką, chcemy dojechać na Stadion Narodowy. E, jeżeli tam już dojedziemy, to już naprawdę będziemy bliżej niż dalej, więc e, być może się dzisiaj to uda, być może będzie dzisiaj sukces. Jeszcze nie mówię, jeszcze nie, prze, nie przesądzam, ale póki co myślę, że to było jedno z bardziej przypałowych odpaleń w moim życiu. Przynajmniej w ostatnich latach, bo w sumie jak byłem młody, to głupsze rzeczy robiłem, ale w ostatnich latach tak dobrego graciarskiego palenia śmiecia to nie było. Jak dbasz, tak srasz!
Przetransportowaliśmy na przypale Felicję e, przez Warszawę. Trochę to było hardkorowe, miałem takie momenty, że prawie zanieczyściłem spodnie, e, ale udało się nią dojechać, jeszcze jej nie zgasiłem, bo teraz jak ją zgaszę, to już będzie ostatecznie prawdopodobnie koniec. Teraz jeszcze tylko się musimy pozbyć e, mojego akumulatora, znaczy musimy go odebrać, bo to w sumie jest mój akumulator. Dzielny akumulator wczoraj ładowany, całkiem żwawo przejechał przez Warszawę bez ładowania w ogóle. Zobaczmy, co się dzieje pod maską, jaka sytuacja jest. E, Jest zadziwiająco dobrze. Nic się nawet nie dymi, nic się nie pali i ogólnie auto dojechało. I teraz gdyby nie ten problem z alternatorem, to pewnie wszystko byłoby super. No naprawdę Skoda Felicja ma trzydzieści lat, w tym roku właśnie minęło, więc był to samochód bardzo dobry. Tylko jak się zepsuł, to już nie był taki dobry. Miałem kolegę, który narzekał mocno na Felicję, że to jednak było awaryjne czeskie świństwo i syf. Dobrze, no to zabieram akumulator. Akcja przewóz grata udana, chociaż muszę powiedzieć, że będę ją odchorowywał przez dłuższy czas. O, akumulator do mojego Volkswagena. Zamykam teraz e, klapę od Felicji. Myślę, że zamykanie samochodu się mija z celem, ale zamkniemy. O, teraz będzie tutaj świeciła tymi postulatami parkingowymi na legalnym miejscu parkingowym na Pradze przy Stadionie Narodowym. Jest już następny dzień, zrobiło się trochę spokojniej. Wczoraj naprawdę było szaleństwo z tym przewożeniem Felicji z centrum tutaj na Narodowy. Więc mogę teraz w świętym spokoju się zająć zgadzaniem się lub niezgadzaniem z postulatami z agendy parkingowej. Przejdę teraz po nich pokrótce i powiem, co o tym uważam, zaczynając oczywiście od końca. Tu jest postulat siódmy, z którym zgadzam się w stu procentach, czyli mandaty dla kierowców z zagranicy. To, że w tej chwili kierowcy z zagranicy są bezkarni, jeżeli chodzi o parkowanie, jest naprawdę oburzające i wszyscy powinni płacić takie same kary. Potem mamy koniec z fikcją holowania. Pojazd może być usunięty na koszt właściciela, jeżeli jest w miejscu, gdzie jest to niedozwolone. Spoko, tak powinno być. Z tym, że obstawiam, że przy obecnym nasileniu liczby holowników w ogóle, to takie holowanie i tak byłoby bardzo mało prawdopodobne, bo tych holowników jest zdecydowanie mniej niż wynoszą jakieś potrzeby co do holowania, więc nawet po zmianie tego przepisu stawiam, że byłby on mało egzekwowany. Potem mamy trzy kolejne. To jest mandat dla właściciela, z tym też się zgadzam. Mandat za parkowanie powinien przychodzić na właściciela pojazdu i on byłby nim obciążony. Jeżeli komuś pożyczył samochód, powinna być procedura, że może się zwrócić do tej osoby i miałby ułatwienia prawne, żeby wyegzekwować od sprawcy. Natomiast domyślnie powinien po prostu płacić właściciel, bardzo mi przykro, ale to ułatwia egzekucję kar. Skuteczna ochrona zieleni. No tak, spoko, okej, mnie też denerwują samochody na trawniku stojące czy rozjeżdżające zieleń, e, więc to, że nie ma tego w prawie, e, dla mnie jest zadziwiające. Mnie się zawsze wydawało, że jest niszczenie zieleni w, w prawie i że na, za to jest chyba w ogóle kara nawet do tysiąca złotych, Także nie wiem za bardzo, skąd ten pomysł, że tego nie ma. Z tego co wiem, mój znajomy nawet został ukarany za stanie na trawniku właśnie kwotą chyba pięćset czy tysiąc złotych, także nie wiem, jak dokładnie jest w tej chwili, ale jeżeli tego nie ma, to powinno być. Waloryzacja taryfikatora. Minimalny mandat za nielegalne parkowanie trzysta złotych, a za recydywę wyższe mandaty. To też w sumie jest ok, z tym, że prawdopodobnie będzie tak, że ludzie nie będą wiedzieli, ile tak naprawdę ta kara wynosi, tak jak teraz nie wiedzą, ile ta kara wynosi i bez skutecznej edukacji, że podniesiono te mandaty, to niczego tak naprawdę nie zmieni, bo nikt sobie nie myśli, kurde, jak sto złotych to zaryzykuję, a jak trzysta to nie zaryzykuję. Nikt tak naprawdę nie chce dostać żadnej kary, każdy, kto parkuje nieprzepisowo, uznaje, że po prostu mu się to uda. Kolejny postulat, i z tym już jest dla mnie trudniej, żeby się zgodzić, to jest koniec z przepisami sprzed pięćdziesięciu lat o staniu na chodniku. W tej chwili jest tak, że można stawać całym samochodem na chodniku, jeżeli ma D M C do dwóch i pół tony, jeżeli nie zagraża to pieszym i tam zostaje ileś tam miejsca dla pieszych. To jest tak, jeżeli chodnik jest wąski, to oczywiście, że nie powinny na nim stać samochody. Jeżeli chodnik ma tam, nie wiem, mniej niż dwa i pół metra, to w ogóle nie powinny na, nie, na niego wjeżdżać żadne samochody i powinno po prostu być to zakazane. Natomiast problemem są chodniki, które mają po sześć siedem metrów szerokości i są objęte zakazem zatrzymywania. Nie, nie bardzo wiadomo po co, nie bardzo wiadomo, dlaczego tam nie można wjechać. Powinny być po prostu podzielone na chodnik i na równoległe miejsca parkingowe. W Warszawie jest mnóstwo miejsc, mnóstwo chodników, gdzie można zupełnie bez żadnego uszczerbku dla pieszych wyznaczyć równoległe miejsca parkingowe i piesi dalej będą mogli śmiało przechodzić i nic się nie stanie. Więc wjeżdżanie samochodem na chodnik powinno być tylko o tyle zakazane, o ile powinno być zakazane tworzenie absurdalnie szerokich chodników bez miejsc parkingowych wzdłuż nich. Czyli na początek trzeba zrobić audyt takich miejsc, potem wyznaczyć tam miejsca, gdzie jest to możliwe, a tam, gdzie chodniki są węższe niż, dajmy na to właśnie dwa i pół metra, po prostu zakazać na nie wjeżdżać. Problemem są małe osiedla, małe uliczki osiedlowe, gdzie są wąskie chodniczki po obydwu stronach i wszyscy parkują na tych chodnikach, a ludzie idą jezdnią. Sam wiem, bo mieszkam w takiej ulicy osiedlowej i tam uważam, że powinny te wszystkie ulice po prostu być jednokierunkowe i wszystkie miejsca na nich powinny być wyznaczone równolegle na, na jezdni i byłoby wtedy wszystko ok, gra gitara. No i na koniec ostatni postulat strefy uczciwego parkowania. Parkujesz na wyznaczonym miejscu w strefie, płacisz kilka złotych za godzinę, no chyba oczywista rzecz, a kierowca parkujący poza miejscem wyznaczonym płaci karę zgodnie z regulaminem strefy. No jak nie parkujesz w strefie, to nie płacisz kary zgodnie z regulaminem strefy, bo nie stoisz w strefie, prawda? Strefa jest tam, gdzie jest wyznaczona. Jeżeli jest strefa płatnego parkowania na przykład w centrum Warszawy, a ktoś ma na swojej działce w tym centrum prywatny parking i te samochody tam nie płacą za parkowanie w strefie, bo stoją na innym, osobnym, zamkniętym, prywatnym parkingu, to nie, nie powinno się płacić kary za stanie w strefie, jeżeli nie stoisz w strefie.
Karę za brak opłaty w strefie powinno się płacić ty- tylko w strefie, a karę za stanie poza miejscem wyznaczonym w strefie powinno się płacić na bazie osobnych przepisów. Jeżeli zagraża to w jakiś sposób ruchowi, przeszkadza pieszym, przeszkadza, zasłania przejście dla pieszych, stoisz na trawniku i tak dalej, znajdzie się przepis, żeby to wyegzekwować. Natomiast na pewno nie byłaby to kara za stanie bez opłaty w strefie, jeżeli nie stoisz w strefie. Pą! Wrzuciłem wczoraj Felicję na mój fanpage na Facebooku, może go kojarzycie, nazywa się Złomnik. I w ciągu dosłownie pół godziny miałem chyba dwanaście ofert odkupienia jej. Cenę dałem dziewięćset złotych do negocjacji. W tej chwili czekamy na klienta, który we wtorek ma przyjechać ją odebrać. No i ciekaw jestem, jak ją odbierze, bo jak powiedziałem, auto jest niesprawne w tym momencie, nie odpala, bo gdybyśmy je nawet odpalili, że tak powiem, na siłę, to prawdopodobnie zaczęłoby się znowu smażyć na przewodzie od rozrusznika, bo jest zwarcie, więc trzeba byłoby je po prostu przeciągnąć sobie linką albo lewetą. Ale zaskoczył mnie odzew, mnóstwo osób chciało kupić tę Felicję. No i okej, zobaczymy, to, czy, czy to się uda. Dam Wam jeszcze znać w tym filmie. Tak w ogóle to to jest całkiem ładna Felicja, ma sto trzynaście tysięcy kilometrów przebiegu. Pokażę Wam z bliska, jaka piękna wersja wyposażenia, tak zwany absolutny brak czegokolwiek. Oczywiście są korbki do drzwi, oczywiście jest deska rozdzielcza bez obrotomierza. Widać, że przebieg sto trzynaście tysięcy jest naprawdę malutki. O. Jeżeli chodzi o gałkę biegów, to wygląda tak. Jak wsiadłem, to jeszcze był ten element tutaj w tym miejscu, ale potem podczas jazdy mi gdzieś odpadł. Nie do końca wiem, gdzie teraz jest, ale mam nadzieję, że to nie obniża. O, jest, proszę bardzo, jest, jest, naprawię. Patrzcie, jak teraz naprawię e, gałkę biegów w Felicji. E, o. O, proszę bardzo, na, naprawiona chyba. I w tej chwili ja widzę takie trzy sytuacje. Pierwsza sytuacja to jest taka, że w jakimś miejscu jest powiedzmy popularne, nie wiem, centrum handlowe, czy sklepy, czy coś takiego, ludzie przyjeżdżają na chwilę załatwić sprawę i parkują byle jak, bo im się nie chce szukać miejsca. To jest problem, takich kierowców trzeba tępić. Druga sytuacja, którą jeszcze bardziej trzeba tępić, to jest jeżeli odbywa się w okolicy jakiś event, tak jak teraz się mówi event, jakieś wydarzenie się odbywa i w ramach tego wydarzenia kierowcy parkują jak idioci, zajmują um, okoliczne trawniki, chodniki i tak dalej. Przykładem tego są mecze na Legii, albo jakieś targi, albo coś takiego. Wszystko jest zawalone samochodami po beret i wtedy faktycznie trzeba wezwać Straż Miejską i powinna wszystkich mandatować po kolei, no bo nie ma obowiązku przyjeżdżania samochodem na każde wydarzenie. To są dwie sytuacje, gdzie realnie trzeba byłoby coś tam wziąć za mordę, ale trzecia sytuacja to jest taka, gdzie mamy do czynienia z osiedlami mieszkaniowymi, starymi, gdzie za bardzo nie ma miejsc parkingowych. I teraz ludzie przyjeżdżają wieczorem z pracy czy skądkolwiek do domu na te osiedla i totalnie nie ma gdzie zaparkować. I teraz co ci ludzie mają zrobić? Parkują byle jak, byle gdzie i wszyscy na tym osiedlu, ponieważ sami to robią, zgadzają się z tym, że sytuacja jest jaka jest i niewiele się da na to poradzić. I teraz czy my mamy wprowadzić taką e, sytuację, Że za parkowanie na osiedlu przy własnym domu będą zwiększone kary czy odholowywanie samochodów. Przyjedziesz za późno, nie ma już miejsca na osiedlu, to co, zabij się albo postaw gdziekolwiek, bo rano cię odholują, nie będziesz miał samochodu. No to jest... Także po prostu sorry, na każdym osiedlu powinno być tyle miejsc parkingowych, ile jest mieszkań. Jak ktoś ma więcej niż jeden samochód na mieszkanie, no to już jest rzeczywiście wtedy jego problem. Ale jeżeli to ma być tak, że przyjeżdżasz, nie masz gdzie zaparkować kompletnie, jesteś w dupie i tak dalej, to nie. To nie. Postulaty parkingowe znikają z samochodu, zaraz przyjedzie nabywca.
Szukają nowego, nowego dawcy.
Tak, już parę takich dawców jest, no.
Albo biorcy.
Na Polonezie to ludzie nie, nie zobaczą ich, bo Polonez, jak ja widzę, to odchodzę w drugą stronę, nie patrzę nigdy w stronę Poloneza. E, tam już widzicie, co się będzie zaraz działo, tam oni będą zmieniali teraz alternator, żeby ją odpalić i żeby pojechać. To jest niezłe szaleństwo, jeżeli ktoś ma w planie tym autem pojechać. Znaczy ja rozumiem, bo też bym tak zrobił, jakbym był młodszy. Tam są e, kwity wszystkie na fotelu i dowód rejestracyjny i dwie, dwa komplety kluczyków. Ja nie jeździłem, jeździ normalnie, jak, jak samochód. Poza tym, że nie miałem ładowania, jak jechałem. On miał do mnie jakąś sprawę, ale przynajmniej jako jedyny potrafił e, coś powie- powiedzieć, czyli potrafił realnie podjąć dyskusję, za co oczywiście mogę powiedzieć, że tam nie zgadzam się czy coś takiego, ale szanuję, tak, ale szanuję go za to, że jednak podszedł i coś podyskutował, bo na przykład taki przyjechał tam, e, pofilmował, a teraz dojeżdżam i w internecie, że tam upadłem położnej z rąk i rozbiłem sobie głowę i tak dalej, nie?
Aha. Ale można było rozmawiać. Mhm.
Ale na miejscu nie był w stanie powiedzieć słowa do mnie. Także trochę taka sytuacja, no powiedziałbym, to lepiej jest pogadać. Jest, nie wiem, czy znasz pewnie Galeńskiego od samochodozy. To jest mój sąsiad.
Oczywiście, że znam Wojtka.
Ty, ja się z nim nie zgadzam w wielu sprawach, ale re, realnie to jest gość, z którym można się sobie pogadać i jest, on jest w porządku.
Wielu się boi, ale Wojtek jest...
Jest, jest w porządku. Nie, ja powiem tak, jest w porządku, chociaż często to, co odwala, jest no niewiarygodne po prostu. Ale bardzo często też ma rację. Bardzo często filmuje sytuacje, gdzie no jakby racja jest po jego stronie i nie mam w ogóle to do tego wątpliwości. Patrzcie, jaka piękna złota godzina. Felicja podświetlona na czerwono. Krwawi pod maską. To zawsze tak jest, że najpierw bierze się jedno narzędzie i się uznaje, dobra, jednym sobie poradzę, potem przychodzą kolejne narzędzia, potem kolejne, kolejne i kolejne i ostatecznie jest więcej narzędzi niż części, a potem i tak auto nie odpala. Mam do ciebie pytanie jedno.
No.
Czy planujesz zakupy kolejnych gratów w celu kolejnych protestów parkingowych?
Wiesz co, no z tymi gratami to się okazało, że jak się nie ma jednak dogłębnej wiedzy mechanicznej i elektrycznej w tym wypadku, to to jest trochę upierdliwe, bo ja się napchałem tego samochodu, musiałeś mi pomóc, żeby go stamtąd zabrać, więc, <laughs> więc mo, może jednak zainwestuję więcej niż tysiąc pięćset w kolejny pojazd i może przy sprzedaży nie stracę.
<laughs> My trochę też.
E, więc nie wiem, czy to będą graty.
E, tak, trzeba po prostu kupować samochody, które jeżdżą, e, a...
On jeździł, on jeździł, z Ursusa dojechał. <laughs>
<laughs> Idealnie, no, typowy samochód krótkiego zasięgu, tak zwane auto miejskie, przejeżdża tylko przez miasto i się psuje.
Z komisu, z komisu.
E, tak.
No, no to był samochód z komisu, który spełnił marzenie sprzedawcy. Odjechałem na tyle daleko od komisu, że już nie chciało mi się do nich wracać, więc ideał.
E, a czy jakieś dalsze akcje w stylu e, z tymi postulatami, żeby je bardziej rozgłaszać, też będą planowane?
Chcę przekleić, ponieważ tu jest jednak, wiecie, trzeba przyjechać tym samochodem, oklejać go w miejscu, przyjmować wizytację strażników i tak dalej, a wystarczy sobie znaleźć wrak, nawet nie, oczywiście nieformalny wrak, bo wrak można zabrać, ale taki samochód, który jest od dawna kwietnikiem i przykleić te postulaty na niego i to jest w ogóle za darmożkę, więc zamierzam zedrzeć te rzeczy i przy stacji metra Pole Mokotowskie już mam taki piękny niebieski polonez stoi.
Tak, też znam tego Poloneza. Mogę ci jeszcze kilka podpowiedzieć wraków, gdybyś po- potrzebował w Warszawie.
No, spokoj.
Jest, jest parę ładnych.
Okej, okej, może taki, na którym są jakieś reklamy nielegalne, to wtedy on mi bardziej będzie pasował.
Prawdopodobnie zjarała się cewka w rozruszniku z powodu tego zwarcia, które było w tym miejscu i które też uszkodziło ten przewód. I w związku z tym teraz wóz nie chce nam odpalić. Ale został zmieniony alternator i zaraz go popchamy. Występuje moment, pisz, um- pisz umowę, bo nie mam czasu.
Jest wystawiona. Się kiedyś kupowało samochody, no nie? Takie...
Dobra, dawaj jeszcze.
Dużo szybciej nie będę. Dobra, stój.
Felicja znowu chodzi. Sprawdzimy tylko, czy ładuje.
Daj gazu trochę.
Więc przynajmniej.
Ładowania nie ma.
I to już cała historia Felicii parkingowej, której wprawdzie nie kupiłem, ale miałem w niej swój duży udział. Więc jeżeli macie jakieś inne akcje z gratami do wykonania w Warszawie albo okolicach, to piszcie do mnie na zlomnik małpa zlomnik kropka p l, a ja być może też coś z nimi skręcę.